Cześć kochani, Mariusz Król, witam Was po raz kolejny na naszym kanale YouTube. Zachęcam do jego subskrypcji oraz dania nam dzwoneczka. Wtedy jesteście oczywiście na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Tematem dzisiejszego filmu jest akwarystyka morska, a konkretniej to, co już za mną. Zapraszam na film. Dzisiejszy film chcę poświęcić rurówkom i tak naprawdę na samym początku filmu powiem o tym, że wielu akwarystów nie przepada za wieloszczetami, które często pojawiają się w akwarium wraz ze szczepką koralowca czy kawałkiem żywej skały. Ci sami akwaryści często z kolei uwielbiają rurówki, a zwłaszcza początkujący akwaryści nie zdają sobie sprawy z tego, że rurówki to również wieloszczety. Tyle, że są to ich formy osiadłe, które wytwarzają własną tubę, w której żyją. Najprościej więc ujmując, rurówka to wieloszczet żyjący we własnej tubie. Większość z nich należy do dwóch głównych rodzin, których przedstawicieli spotykamy często w handlu. I są to Serpulidae, gdzie w handlu spotkamy na przykład Spirobranchus giganteus czy Protula bispiralis, oraz Sabellidae, gdzie w handlu spotkamy na przykład różne Sabellastarte czy Bispira. Czym różnią się te dwie ogromne rodziny? Otóż przede wszystkim całą budową, może nawet nie tyle samego, nazwijmy to robaka mieszkającego w rurze, ale właśnie tubą. Rurówki typu Sabellastarte czy Bispira posiadają rurę, która jest dość miękka. Z kolei na przykład Protula bispiralis, będąca przedstawicielem drugiej rodziny, posiada wapienną rurę. Wspomniana wcześniej miękka rura często jest oblepiona dodatkowo piaskiem, fragmentami rozkruszonych muszli, czy po prostu nazwijmy to brudem w postaci detrytusu.
Jest jeszcze jedna dość ciekawa różnica, od której są oczywiście wyjątki, a mianowicie samo zamknięcie domku wieloszczeta. Nazwijmy to miękkie rurówki po prostu chowają się w rurach, podczas gdy niektóre z twardych rurówek dodatkowo potrafią zamknąć tubę tak zwanym operculum. Operculum jest taką pokrywą, nazywaną również wieczkiem, która chroni część ciała, w przypadku rurówek otwór tuby tych zwierząt. Warto również dodać, że zdenerwowana, zaniepokojona, wystraszona rurówka bardzo szybko chowa swój pióropusz do swojego domku, w którym czuje się bezpiecznie. Dlaczego więc, nie przepadając za wieloszczetami, tak bardzo lubimy rurówki? Przyczyna jest bardzo prosta. Standardowe wieloszczety, które spotkamy w akwarium morskim, przypominają wyglądem nieco dżdżownicę, może trochę połączoną ze stonogą. Ogólnie nie są najpiękniejsze, choć istnieją różne ich odmiany i kolory. Dodatkowo potrafią dość szybko się mnożyć w sprzyjających warunkach, przez co, zwłaszcza po zgaszeniu światła, pojawiają się praktycznie wszędzie. Rurówki, za wyjątkiem tak zwanych dzikusów, które są niewielkie, nie mnożą się w zbiorniku. Dodatkowo ta nieatrakcyjna część w postaci robaka znajduje się cały czas w tubie, która przyczepiona jest w danym miejscu. Rurówki nie chodzą po akwarium i nie zmieniają raczej miejsca, choć czasami mogą się one oderwać od skały czy zostać wykopane z piasku i wtedy znaleźć się w innym miejscu, gdzie zaniesie je prąd wody w zbiorniku. I najważniejsza różnica to ich piękny pióropusz, czyli tak zwana korona, która bywa w najróżniejszych kształtach i kolorach, zależnych od gatunku. Niektóre z nich, jak na przykład Spirobranchus giganteus, nazywana inaczej Christmas tree, a nazywana tak dlatego, że wyglądem przypomina choinkę, spotkamy je tylko w koralowcach twardych, jak na przykład Porites czy Montipora. Ich larwy żyją w koralach i wytwarzają w nich rurki, które są wraz ze wzrostem koralowca przez niego pokrywane, co sprawia wrażenie, jakby ta rurówka żyła w dziurze wewnątrz koralowca.
Korona dla nas akwarystów ma przede wszystkim walory estetyczne, jednak rurówce służy ona przede wszystkim jako, nazwę to, ramiona do wyłapywania pokarmu. Każda korona składa się z dwóch części, czy też wiązek jakby piór ich pióropusza, czyli tak zwanych radioli. U dorosłej rurówki jest ich średnio około czterdziestu i są one pokryte niewielkimi rzęskami. Taka budowa po rozłożeniu korony umożliwia wyłapywanie z toni wodnej pokarmu i jego transport do otworu gębowego robaka. Wyłapane fragmenty pokarmu są również przesiewane czy też segregowane pod względem ich wielkości. Jeżeli pokarm będzie za duży, to zostanie odrzucony. W zależności od wielkości radiole początkowo mogą wyłapywać jedynie drobny fitoplankton czy też zooplankton, jednak wraz ze wzrostem pobierany pokarm może być większy, co zależy od samej wielkości dorosłego osobnika. To jednak nie jedyna funkcja radioli, ponieważ są one również odpowiedzialne za wymianę gazową, czyli nic innego jak oddychanie, przez co często określane są również mianem skrzeli. Wspomniałem już o tym, że rurówki same z siebie nie będą chodziły po akwarium, jednak może się zdarzyć, że zmienią położenie przez prąd wody w zbiorniku. Większość akwarystów umieszcza je po prostu w grubszej warstwie piasku. Jednak zwierzęta takie jak chociażby babki kopiące mogą je wykopać. Fajną opcją jest przyklejenie rurki za pomocą kleju cyjanoakrylowego w żelu do skałki i umieszczenie jej w docelowym miejscu. Ja właśnie na filmie pokazuję, jak taką rurówkę można w łatwy sposób do podstawki przykleić. Należy pamiętać o tym, aby to miejsce docelowe nie miało zbyt mocnej cyrkulacji i nie rzucało pióropuszem zbyt mocno, a dodatkowo zapewniało naszej rurówce możliwość wyłapywania drobin pokarmu z toni wodnej. Można również umieścić tubę w szczelinie skalnej. Na ogół ta tuba bardzo szybko sama przyczepi się do skały, co dotyczy oczywiście rurówek miękkich. Te w wapiennych tubach samemu przyklejamy do skały, czy też stawiamy na jakiejś podstawce. Do przyklejenia można użyć tutaj często stosowanego nawet do przyklejania podstawek ze szczepką koralowca kleju dwuskładnikowego, ponieważ ich rurka jest naprawdę gruba i twarda. Zawsze należy zwrócić uwagę na to, czy rurówka ma na tyle dużo miejsca, aby móc rozłożyć swój pióropusz, czyli koronę.
Chcąc hodować te moim zdaniem cudowne zwierzęta, należy najpierw sprawdzić, czy nie posiadamy bądź nie będziemy chcieli posiadać w obsadzie lokatorów, dla których będą one przysmakiem. Niebezpieczeństwo mogą stanowić niektóre skorupiaki, czy nawet wężowidła. Rurówki są także przysmakiem wielu ryb, na przykład niektórych wargaczy, popularnego brzydala czy pensetnika dwuokiego Helmon rostratus. Zdarza się, że nasza rurówka przez pewien czas nie wystawia swojej korony z tuby. Otóż bywa tak, że traci ją ona, jakby ją zrzuciła. Trudno stwierdzić do końca, co jest powodem takiego zachowania. Być może głodowanie zwierzaka lub złe parametry wody. Na szczęście nie oznacza to śmierci, ponieważ korona regeneruje się i z czasem wieloszczet wystawia malutki pióropusz z tuby, który odrasta w ciągu kilku tygodni. Innym niepokojącym zachowaniem jest wyjście rurówki z jej własnego domu. Dość często zdarza się to u rurówek z rodzaju megalomma, których tuby często stworzone są między innymi z drobinek piasku i muszli. Potrafią one zakopać się wtedy w podłożu i wytworzyć sobie nową tubę. Niestety zwierzak ten bez swojej ochrony jest całkowicie bezbronny, a przez to, że jest też bardzo delikatny, często staje się wtedy idealnym pokarmem dla zwierząt żyjących w akwarium. Jeżeli zauważymy wędrującego robaka poza tubą, możemy podłożyć mu ją w okolice, ale raczej nie powinniśmy próbować umieścić go ponownie w starej rurce, ponieważ po pierwsze można go wtedy uszkodzić, po drugie rzadko wracają, że tak powiem, na stare śmieci, choć czasami się to zdarza. Jak często i jak karmić rurówki? Tutaj zdania wielu hodowców mogą być podzielone, zwłaszcza na tych, którzy karmią i tych, którzy nie podają celowo pokarmu dla tych mieszkańców zbiornika. Jak jest więc naprawdę? Otóż jeśli karmimy dużą ilością drobnego pokarmu, nasze pozostałe zwierzęta, ryby, koralowce, lejemy na przykład fitoplankton albo nie płuczemy mrożonek i wlewamy całość. Jeżeli te koralowce karmimy pokarmami proszkowanymi, to z reguły tak naprawdę wystarcza, aby rurówki wyłapały sobie pokarm niezbędny im do przeżycia. Jeśli chcemy z kolei dokarmić naszego zwierzaka, można to zrobić drobnymi mrożonkami czy właśnie pokarmami dla koralowców.
czy filtratorów. Po sporządzeniu zawiesiny warto wyłączyć też cyrkulatory, aby zbyt szybko nie rozdmuchały jej po zbiorniku i pipetą rozpylamy tą zawiesinę w okolice otworu tuby lub wystającej korony. Rurówka sama sobie wyłapie to, czego będzie potrzebowała. Nie powinniśmy wstrzykiwać jej tego pokarmu do środka. No i to by było na tyle, moi drodzy, w temacie rurówek. Mam nadzieję, że tym filmem przybliżyłem wam nieco świat tych cudownych zwierząt i zachęciłem was do ich hodowli, bo moim osobistym zdaniem, jeżeli nie posiadamy zwierząt, które mogłyby je zjeść, to naprawdę warto pokusić się o posiadanie nawet kilku różnych gatunków i kolorów. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji kanału i zapraszam do obejrzenia pozostałych i przyszłych filmów na kanale. Trzymajcie się! Cześć!